Dzisiaj byłam na zakupach i kupiłam dwie wspaniałe wędlinki. To jest pierwsza z nich. Szyneczka pod tytułem Szynka jak dawniej. Wygląda pięknie, naturalnie. To jest druga z nich. Ta wygląda jeszcze lepiej. W ladzie, gdy spoglądałam na nią, to miałam wrażenie, że to jest taka szynka, taka naprawdę swojska. Na pewno nie ma w niej dużo konserwantów. Szynka krucha. Cenowo się nie różniły za wiele. Ta szyneczka tutaj była 3 zł droższa, ale ogólnie cena 49,90 i 46,90 za kilo, czyli prawie 50 zł za kilogram szynki. To jest, ja miałam takie wyobrażenie, naprawdę dobrej jakości rzecz. I patrzymy na składy. Miałam, sorry za wygląd tych metek, są wygniecione, bo miałam zamiar to wyrzucić, ale tak się wściekłam, że powycinałam te metki, żeby Wam nagrać ten filmik. To jest nie do pomyślenia. Ta szynka tutaj, która w moim mniemaniu była mniej naturalna, ale dobra jakościowo, w składzie ma 3 produkty. Szynka wieprzowa, wędzona, pieczona. I tutaj mamy składniki. Szynka wieprzowa, sól, przyprawy, aromat, cukier, substancja konserwująca, czyli E250. Mogłoby się wydawać, że skład jest krótki, jedynie ta substancja konserwująca E250 to jest azotyn sodu, jest dodawany do większości wędlin i mięs jako substancja konserwująca, więc wydaje się, że no nie może to być nic złego, tak? Druga szynka, która tak niesamowicie mnie zdenerwowała, moi drodzy, ta, która była droższa o 3 zł, 3 zł droższa za kilogram, czyli 49,90, w składzie ma aż 20 składników. Między innymi czytamy poza szynką wieprzową i solą na pierwszym miejscu w składzie białko sodowe, maltodekstryna, białko wieprzowe, błonnik pszenny bezglutenowy, cukier, regulatory kwasowości. Tych E tutaj naliczyłam 7 i oczywiście też 250. Maltodekstryna. Moi drodzy, nie wiem, czy wiecie, co to jest maltodekstryna. Moi drodzy, czas na tego szorcika już mi się kończy, a chciałabym, żeby ten filmik dotarł do jak największej ilości osób. Czytajcie składy, napiszę Wam w opisie, co to jest ta maltodekstryna.